Nagraj ze SPAZA, bo ma depresję, bo jego kanał przechodzi kryzys.
Wiej, witam was, ja jestem Demo Games, znany u VESACZIEGO z dwudziestego drugiego odcinka, jest to oszuste.
Ze mną Demo Games, siema.
Siema!
Możecie wbić do niego na kanał, link macie w opisie. Tyle od nas, trzymajcie się i cześć. Yo!
W tym filmie podana będzie cała przygoda, e, podana, no po prostu przy, e, przyczyna jego dramy na Y T. Zapraszam do oglądania. Vero jeden trzy siedem, znany dziś jako VESACZI, wybił się, można powiedzieć, na Jest to oszuste. Przyjaźnił się z DANIO Play Games, który także zrobił mu dramę. Wszystko zaczyna się od stworzenia nowego kanału przez Dawida VESACZIEGO. E, Z tego, co usłyszałem, spytał się Danio, co ma nagrywać na kanale. E, On podał mu tam oszusty, C S G O i tak dalej. Link do filmu w, w opisie. Nagrał tam dwa parkury i trzy czy cztery odcineczki z C S A. Następnie nagrał oszusta. Wybiło mu tam dwieście pięćdziesiąt subów, ale nie o tym. Dobrze mu szło, e, nagrywać oszusty, aż do momentu pojawienia się, e, komentarza Morello. E, komentarz chyba został usunięty, lecz brzmiał on raczej tak: zajeb się tej amebo jebana. Potem, e, VESACZI nagrał film Musimy pogadać. E, tłumaczy tam, co się działo z Morello i że bez powodu go wyzwał. Morello ma złość, nagrał, na złość nagrał, e, animację Musimy pogadać. Ważne przemówienie Wes-, e, VESACZIEGO. Potem VESACZI na live'ach kazał mu się mu dawać dislike'i. E, po około miesiącu Morello daje film Musimy pogadać, bardzo podobny do filmu VESACZIEGO. Potem się pogodzili i się to zakończyło. Następna sprawa była z gościem z Facebooka. Widzicie to na, e, filmie, co mi napisał. Myślałem, e, myślałem głupi, że to VESACZI. Zacząłem go wyzywać i się dogadaliśmy i pogodziliśmy. E, kręcił swoje filmy jak zwykle, lecz VESACZI powiedział na czacie, bodajże na Hyperlay, że nie lubi Liska i nie podobało mu się jego filmy. Lisek się wkurzył i, e, nie wiedząc, że to Vesa, e, nie VESACZI, nagrał oszusta pod tytułem Jest to oszuste, e, odcinek dziewiąty, oszust na VESACZI polizał. VESACZI kazał wejść na jego film i go wyzywać, zgłaszał go, disować. E, I T P. Liskowi napisał na it, że to... N, y, napisał mu it, że YouTube, że to ostatnia szansa, że jeżeli znowu tyle osób zgłosi jego kanał czy film, to zablokuje mu konto na YouTube. E, Lisek Pomka nagrał film, gdzie tak jakby wyzywa VESACZIEGO, a Vesi pisze: pożegnaj się z kanałem, czy jakoś tak. Potem znowu wyzwałem ko-, z kolegą VESACZIEGO i było to słuszne. Widzicie to na filmie. I nie tylko powiedział także, że nie jest wdzięczny za grafikę od Montezo, choć mu się chyba podobała, najwidoczniej przynajmniej była. Widzicie także na filmie następnego, e, co zaczął wyzywać, to SPAZA H D. SPAZA chyba jest <laughs> najlepszym, czy jednym z najsilniejszych całej grupy Jebać VESACZIEGO, że tak to można nazwać. Oprócz youtuberów wyzywał także widzów, to zobaczycie zaraz. E, to wszystko ode mnie. Rowerki kochane, Versace najlepiej usuń kanał, bo to ka-, bo tylko każdego wyzywasz. Trzymajcie się i hej!
Zajebiście co nie zajebista jest ta seria. Jestem oszustem, nabroję trochę i mówię siema. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem, ta. No i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem, ta. Już cała gildia na mnie chyba chcą się klepać. Ja zjadam koksa, potem zjadam ich. Beka na T S-ie krzyczą do mnie.
Czemu to zrobiłeś?
Odpowiedź prosta, jestem oszustem, synek. Już cała gildia na mnie chyba chcą się klepać. Ja zjadam koksa, potem zjadam ich. Beka na T S-ie krzyczą do mnie.
Czemu to zrobiłeś?
Odpowiedź prosta, jestem oszustem, synek. Już czuć zapach zwycięstwa. To Spaw T V, jeśli jeszcze go nie znasz. Zajebiście co nie zajebista jest ta seria. Jestem oszustem, nabroję trochę i mówię siema. Już czuć zapach zwycięstwa. To Spaw T V, jeśli jeszcze go nie znasz. Zajebiście co nie zajebista jest ta seria. Jestem oszustem, nabroję trochę i mówię siema. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem, ta.
Co zrobiłeś? Odpowiedź prosta, jestem oszustem, synek. Już czuć zapach zwycięstwa. To Spaw T V, jeśli jeszcze go nie znasz. Zajebiście co nie zajebista jest ta seria. Jestem oszustem, nabroję trochę i mówię siema. Już czuć zapach zwycięstwa. To Spaw T V, jeśli jeszcze go nie znasz. Zajebiście co nie zajebista jest ta seria. Jestem oszustem, nabroję trochę i mówię siema. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. To Spaw T V, jeśli jeszcze go nie znasz. Zajebiście co nie zajebista jest ta seria. Jestem oszustem, nabroję trochę i mówię siema. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. Baza rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. Rozwalona jest, jestem oszustem. Biorę diamentowy set, będę oszustem. Podpalam T N T, no i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem. No i cześć, bo jestem oszustem. Jestem oszustem, ta, jestem oszustem.